Dopiero zaczynają to wszystko formować, a to już od dawna istnieje.
To ja jeszcze dla... Jeszcze takie jedno pytanie będę miał. To skąd się Bóg wziął?
Bóg nie miał nigdy początku i nigdy nie będzie miał końca.
No czyli jego nie ma.
Tak.
Istniał wiecznie i będzie istniał wiecznie.
No.
A przepraszam, pani też przynależy do tej organizacji?
No.
Tak, pani też przynależy do tej.
A to czemu tutaj jest państwa troje, a tam tylko dwoje? To jakaś tutaj, nie wiem, jakiś ważniejszy punkt, czy coś takiego?
<laughs>
Nie. Po prostu doszła,
Punkt.
Słowo.
także to nie to, że...
A co to za różnica, czy dwoje, czy troje, co, jaką to dla pana różnicę robi?
No bo nie parzyście.
Może
No, taką dajmy
A jaki dzisiaj jest dzień?
jeden dać.
taką różnicę dajmy.
Czekaj, dzisiaj środa, dzisiaj jest ten. No czyli środa trzecim dniem jest, czyli tutaj jest dobrze, a tam nie.
No zależy jak brać. Jeśli od daty, to będzie 18, będzie parzysty, a z drugiej strony będzie nieparzysty. No to wie pan, to człowiek to wymyśla.
21,
No.
Ile taki wózeczek kosztuje?
21 31.
Wózeczek nie jest na sprzedaż, a literatura jest za darmo, także można.
Ale fajny. Patrz.
No nie, proszę,
Proszę nie dotykać, proszę nie dotykać.
A dobra.
To nie jest do zabawy.
tego, nie tego, bo...
Jak pan chce coś wziąć, to proszę sobie wziąć i grzecznie odejść. Jak chce pan dyskutować, to proszę dyskutować.
Ale nie wezmę, bo zamknięte.
To możemy otworzyć i panu podać, proszę powiedzieć,
Nie, to damy, bo dlatego, że deszcz to
A,
co pan sobie życzy.
jest tego.
taki wózeczek by mi się do drzewa przydał.
O, to pan sobie zrobi taki wózeczek.
No by kółka mi właśnie potrzebne.
A to kółka są w każdym sklepie budowlanym prawie na sprzedaż, także można kupić.
No ale jak Bóg mówił, że ludzie muszą sobie pomagać i dawać sobie nawzajem, no to pan mi te kółka też może dać.
A pan komuś coś już dał w życiu?
Dałem.
Co na przykład?
Buzie.
Nie. No załatwiłem dla takiego jednego człowieka pobyt na cmentarzu.
No to widzę, że pan dużo daje.
No czyli dużo dałem. Kosę pod drzewa mogę dać.
No to uważa, że pan, że to plus, tak?
Tak.
No nie, to chyba bo jesteśmy innego zdania.
A co Bóg sądzi o wojnach?
Trzeba wziąć i przeczytać. Po to tu jesteśmy.
Co Bóg może sądzić o wojnach, a ci duchowni z jednej i z drugiej strony mówią, że po tamtej stronie jest Bóg i po tamtej.
Tak.
Czy to prawda jest? Po każdej stronie jest?
No chyba nie.
No to widzi pan, to już ma pan odpowiedź na to pytanie.
A przykazania takie znane, nie zabijaj.
Nie zabijaj.
Dał przykazanie, nie zabijaj.
Przypalciowo.
Nie zabijaj, nie kradnij.
O, ty, a te nie karani to które to przykazanie?
Tam wyjątku nie ma, że...
Mało ważne, ale tak trzeba <laughs> postępować.
Są minusy.
Które?
No ale jak baciuszki mówią, że wojny nie tam, czy no jakieś tam te co... No te, no kapłani jak mówią, że wojna jest zła, co nie?
No ale jak ten.
Ale popierają, prawda?
No popierają, no bo potem dla ich leci hajs z pogrzebu, co nie?
Bo no to co? To nie według tej zasady darmo wzięci, darmo dawajcie, tylko są pieniądze, nie?
No.
No to jest w porządku według tego? Jak Słowo Boże bezpośrednio od Boga, bo jest Boga, także mówi, że tak, a oni robią inaczej, to w porządku?
Tak.
To chyba pan sobie odpowie.
No jak się na przykład, ale nie, jak się na przykład dla kogoś kosę pod żebra weźmie da, co nie? I go się weźmie, wywiezie do lasu, to dobrze czy źle?
To musi pan ocenić.
A czy sam chciałby?
Tak.
No, to tyle dobrze.
Jak?
Czekaj, zatrzymaj się. Ty teraz powiedziałeś, że chciałbyś dostać kosę pod żebra.
Tak.
Kolega mówi, że załatwi.
To załatw.
Jezu.
No dobra, albo chce jakoś ten, bo jakiś traktat czy coś.
A mógłby pan coś doradzić?
No wie pan, nie wiem, co pana interesuje. Jaka dziedzina, czy w ogóle możemy co? Rozmawialiśmy o wojnach, to damy czasopismo. O,
No dziwki gwałty wymuszenie.
na przykład o wojnach.
Pokażę.
Co Bóg sądzi o...
Patrz.
Także to jest za darmo, także proszę poczytać.
To są Rosjanie.
I,
O, to faraon, tak.
no i uważał się za Boga i zginął. No i dlaczego zginął?
No nie wiem. A to kto?
Uważał się za Boga. Nie wiem.
Patrz. A tutaj Mojżesz popierdala na złotym koniu.
Poczyta pan to zobaczy.
Tak. To co?
No dobrze, to pan może w domu obejrzy, bo tego.
Czekaj. Ej, to tą cerkiew podpalaliśmy?
To zaraz nie przyjechał.
Darek? Słuchaj. Kto?
Nie, to tam, bo tam jest drugie wózek.
A, wózek. To tamten jest na sprzedaż?
Nie, żaden nie jest na sprzedaż.
Ale tych tu ulotek, a po co im tyle? A pan wie, że tako drukowanie Pisma Świętego to jest ten, jak to zaszkodliwianie środowiska, czy jakoś tak, bo się przy tym drzewa ten wycina.
Nie, no nie.